Pierwsza rata, która stanowi dziewięć procent ceny roweru, jest równa sto osiemdziesiąt dziewięć złotych. Rower kosztuje A tysiąc siedemset jeden złotych, B dwa tysiące sto złotych, C tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt złotych czy D dwa tysiące dziewięćdziesiąt jeden złotych. Przyjmijmy X cena roweru. Zatem pierwsza rata, która stanowi dziewięć procent ceny roweru, jest równa sto osiemdziesiąt dziewięć złotych, czyli sto osiemdziesiąt dziewięć złotych. Natomiast szukamy naszej ceny roweru, czyli sto procent roweru. Zatem sto procent to jest x złotych. Ułożyliśmy proporcję. Skorzystajmy teraz. dziewięć procent x równa się iloczyn drugiej przekątnej sto razy sto osiemdziesiąt dziewięć. Dzielimy przez dziewięć procent, czyli x to się równa sto procent razy sto osiemdziesiąt dziewięć przez dziewięć procent. Od razu można było pominąć, mnożąc po przekątnych te liczby i dzieląc przez dziewięć procent liczbę stojącą naprzeciw x leżącą. Zatem upraszczamy procenty. X to się równa i skorzystajmy z kalkulatora. sto osiemdziesiąt dziewięć razy sto to się równa osiemnaście tysięcy dziewięćset i podzielić przez dziewięć. To się równa dwa tysiące sto. Taki wynik wpisujemy. dwa tysiące sto złotych. To jest nasza odpowiedź. Szukamy takiej prawidłowej B i ją zaznaczamy.